Was bardzo serdecznie. Dzisiaj casedrop, moi drodzy, mamy pięćset złotych i dzisiaj od świątecznej skarpety do kosy, moi drodzy, będziemy po prostu otwierać tą skrzynkę pięć razy i od razu lecimy na upgradera. Zobaczymy, jak nam to wyjdzie, mam nadzieję, że jak najlepiej, no ale ostatnie skrzyneczki całkiem nieźle poszły, oprócz tej jednej, której zaraz wam przedstawię, która dokładnie. Tutaj oczywiście pamiętajcie, kodzik HEZIK macie plus dwadzieścia pięć procent przy doładowaniu, to oficjalne karty podarunkowe takie jak PayPal czy PaySafeCard, a ja wam pokażę dokładnie, która skrzynka nie wyszła nam zbytnio dobrze, no to bitwa na śnieżki, te ogólnie trzy skrzynki wyszły całkiem nieźle, najlepiej to oczywiście Jemioła i świąteczny prezent, gwiazdka, no to tak średnio bym powiedział, ale w każdym razie nie jest najgorzej. W każdym razie lecimy sobie oczywiście do evenciku, wykorzystajemy nasze wszystkie tutaj e, prezenciki, bo akurat mamy dwa i pół tysiąca i moi drodzy, chyba tutaj na to nam starczy. A jeżeli nie, no to cóż, w każdym razie no dokładnie tam nie wystarczyło chyba na kilka, ale to nic się nie dzieje, trzydzieści pięć złotych do dodatkowe, myślę, że na propsie, a my oczywiście lecimy z tą skrzyneczką. Będzie pięć razy dojście, że tak powiem, do upgradera i zobaczymy, jak to wyjdzie, czy pięknie, czy wręcz przeciwnie. W każdym razie mamy szansę oczywiście tutaj na taką mameczkę Asiimov, która by tutaj fajnie nam to zwróciła. Na starcie dostajemy syf, bo tutaj, znaczy syf, no nie jest to jakoś super dobrze, ale też nie jest jakoś super źle, ale nie zmienia to faktu, że niestety nam się to nie zwróciło. Yy, tutaj, moi drodzy, spróbujmy, spróbujmy na sto dwadzieścia trzy, myślę, że to byłoby takie odpowiednie jak na początek i na starcie już widzę, że tutaj oczywiście nie dostaniemy tej pięknej wlepy, którą chciałbym osobiście dostać, ale no cóż, bywa i tak. W każdym razie lecimy oczywiście z kolejnym razem, mam nadzieję, że tutaj może troszeczkę lepiej nam przyfarci się. No szczerze mówiąc nie, szczerze mówiąc nie jest to dobrze, dosłownie praktycznie tyle samo, lekko więcej, tam minimalnie, ale to tylko minimalnie. Dobra, moi drodzy, no też właśnie, no powiedzmy na sto dwadzieścia sześć. I moi drodzy, również tutaj nie siada, więc też nawet nie mamy możliwości nawet spróbowania dojść do tej kosy, nawet ten upgrade na kosę jak na razie nie był możliwy, wręcz przeciwnie, tylko właśnie do takich tańszych skinów. No ale dobra, no powiedzmy, że spróbujmy, spróbujmy jeszcze coś wykminić. Jest A K czy Aquamaryna, co prawda jest to lepiej, ale nie zmienia to faktu, że reszta skinów poleciały straszne syfy, dlatego to i tak nam się nie zwróciło. Yy, dobra, moi drodzy, więc ulepszamy to od nowa i ta sama sytuacja, tylko teraz sto czterdzieści trzy może nam wylecieć. I moi drodzy, ja nie wiem, co... A dobra, teraz siądzie, dobra, myślałem, że już teraz również nie siądzie, dobrze, akurat to tak, że tak powiem, nie do końca na lewą stronę, tylko wręcz przeciwnie, właśnie na bardziej bym powiedział, że lekko w... znaczy lekko w prawo po prostu. Dobra, jest tutaj taka koska, więc spróbujmy, moi drodzy, i nam to siedzi. To akurat siedzi, nie ma opcji, żeby przeleciało chyba. No tak, dokładnie tak, dobrze przynajmniej, że ta pierwsza kosa się siadła, bo już szczerze mówiąc troszeczkę, <coughs> troszeczkę się obawiałem, bo już nie wyglądało to zbytnio dobrze, ale dobra, lecimy oczywiście z kolejnym otwarciem. I co tutaj, moi drodzy? Ja pierdzielę, to tutaj to już w ogóle do dupy, to ja nie wiem, co my z tego zrobimy. No właśnie, czterdzieści sześć złotych. No i co? No teraz coś mi się wydaje, że to zrobimy na razy pięć, no bo co tu innej możliwości, moi drodzy, tak na dobrą sprawę nie widzę. No tak, spróbujmy sobie, powiedzmy, że tutaj na przykład.
No nie. No nie, szkoda. Szkoda, nie siadło, no ale co prawda jest tylko dwadzieścia procent. Moi drodzy, kolejna, a zarazem w sumie już ostatnie pięć skrzyneczek i w sumie os-, na ostatek otworzymy sobie jeszcze trzy, o ile będzie nas stać, a jeżeli nie, to sprzedamy sobie jednego skinka. No sprzedamy sobie jednego, żeby właśnie było nas stać na jedno, no na trzy otwarcie zamiast, kurde, no dlaczego to takie tanie? Że jakby nie mogło dać czegoś lepszego już na koniec, praktycznie na koniec oczywiście. Ajajaj, no i co, moi drodzy, no co my możemy tutaj wykminić? No gdzieś sto dwadzieścia złotych by się sprzedaż-, sprzedało, trzydzieści jeden procent, coś ta lewa strona dowala, bo cały czas na prawą leci, a ja cały czas daję na tą lewą, myśląc, że aha, no dobra, na tyle razy nie dało tej lewej, no to musi dać, znaczy kurde, nie tyle razy dało tą prawą, to musi dać w końcu tą lewą. A tu niestety jestem cały czas w błędzie, moi drodzy. Jest akwamaryna, więc tutaj akurat się zwróci. Bo to akurat właśnie siedemdziesiąt trzy, więc spoko. Pierwszy raz, kiedy nam, y, cokolwiek na plus tej skrzynki wypadło. Ale dobra. E, moi drodzy, sto dwadzieścia osiem, lecimy kurwa do... No i no poważnie, kurwa mać. No to jest trochę przykre, że cały czas tą prawą stronę dawało. No ale no nic, moi drodzy, zdobyliśmy tylko jedną kosę, no cóż, akurat ta skrzyneczka zbytnio nam nie oddawała. Zresztą upgrader to samo. Niestety nie jest to dzień na otwieranie skrzyneczek, a ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się i do kolejnego. Siema!